Cześć, witajcie. Kolejny traktor do sprzedania. Tym razem mamy John Deere'a. I zobaczcie, jaki to jest fajny model, bo to jest 6170M. Maszyna 2015 rok. Sprowadzona, cała w oryginale. Tak to wygląda. Pneumatyka, rewers, skrzynia Power Quad, a znaczy się Auto Quad, bo tu mamy automatyczne półbiegi jeszcze. Tutaj każdy chyba dobrze wie i zna to wszystko, co jest od czego. Tu jest jeszcze odprowadzenie automatycznego przycisk. Trzy pary wyjść, podnośnik, wałek, obroty wałka. Klimatyzacja, właśnie mam tutaj włączoną i ładnie mnie tutaj chłodzi. Także działa, jest sprawdzona. Tutaj mamy zaczep hitch, z tego co widzę. Radio Alpine. A więc biedy nie ma tutaj. I prezentuje się to bardzo ładnie, ten traktorek. Całkiem świeżo. I widzieliście go chyba na filmiku na pewno, jak jeździł z opryskiwaczem. Sprawdzony jest sprzęt, zobaczcie, fotel nieprzetarty, jeszcze elegancko wygląda. No i tak samo dobrze jeździ. Co mogę wam tutaj powiedzieć więcej? 170 koni, znana jednostka John Deere'a, 6,7 litra. Mamy tutaj przedniego tuza jeszcze, TLS. Aha, jest IPM, czyli on ma tam 190 chyba koni na WOMie i w transporcie. Parking. I zaraz wam pokażę z zewnątrz. Tak to wygląda w środku. Myślę, że bardzo ładnie. Nie ma tu się do czego przyczepić. To jest fotel pasażera oczywiście. 6170M. W Polsce bardzo popularne ciągniki. Znaczy się 6155M, z tego co wiem, to jest lider sprzedaży. Mamy miękką ośkę, czyli TLS. Tutaj mamy przedniego tuza oryginalnego. Co tu jeszcze mamy? 600 na 65 razy 28 z przodu. I tu jest jeszcze całkiem dużo tego bieżnika. 50% powiedzmy. Tył również BKT 656 5 razy 42. No i tył jest elegancki. No.
70-80% tego bieżnika. Tu mamy pneumatyka dwuobwodowa, 3 pary wyjść. Hamulce hydrauliczne są również. Jest wyjście ISOBUS tutaj schowane. Jest śruba rzymska, jest szyna do zaczepu górnego tutaj i jest zaczep dolny typu hitch, jest stawiona listwa. I co tu dalej? Czarna kabina, czarne błotniki. MK, 2015 rok. Zapraszam na plac do testowania, oglądania i do zakupu. Pozdrawiam, do usłyszenia.